Dobra, i pytanie największe moje jest takie, czy to jest oryginał, czy to jest jakaś replika, reprodukcja wahadłowca. A jeśli jest oryginał, to jestem pod ogromnym wrażeniem. Słuchajcie, to jest oryginalny statek i to jest Buran. To jest Buran, czyli to jest rosyjski wahadłowiec. Ten statek, który tutaj stoi, czyli Buran, był jeden, jedyny raz w przestrzeni kosmicznej i to było piętnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Także został wyniesiony przez rakietę Energia i był to lot bezzałogowy w pełni automatyczny. Także na pokładzie statku nigdy nie było człowieka. To był jedyny lot orbitalny tego programu. Kolejne misje zostały odwołane, między innymi z powodów finansowych i rozpadu Z S R R, czyli, e, czyli to, co widzicie, to jest prawdopodobnie trzeci, bo są generalnie chyba trzy, albo może było więcej, ale na pewno dwa jakieś takie niedokończone projekty, ten Buran, e, stoją właśnie w Kazachstanie w tych, e, w tych halach e, i tam właśnie urbexy często się zapuszczają, żeby sobie to odwiedzić, więc można gdzieś tam na YouTubie spotkać coś takiego. Link wrzucę w opisie do tych, do tych urbexów, bo są niesamowite.